Dzień dobry, z tej strony Gubal i tu moja dziewczyna.
Klaudia.
Dzisiaj porozmawiamy sobie na oglądanie mojego wczorajszego odcinka, bo niestety mój syn nie dał rady nagrywać dźwięku i było bardzo tragicznie. Prawda, Klaudia?
No niestety tak.
I pomyślałem, że razem z moją dziewczyną nagramy sobie komentarz do mojego odcinka. Jest bardzo wstydliwa, nie wie, co ma za bardzo gadać, ale myślę, że się rozkręci razem ze mną. Nie wiem, masz jakieś pytanie w stosunku do tego, co tutaj widzisz? <laughs> Nie masz żadnego pytania, okej.
Tylko tyle, że zostawiłeś pieniądze.
No słuchaj, no ja jestem na tyle bogaty, że nie muszę zbierać pieniędzy, tak? Ostatnio kupiłem sobie różdżkę, na którą wydałem praktycznie wszystkie moje pieniądze. I zostałem teleportującym się biedakiem.
No właśnie.
Ale już odrobiłem znaczną sumę pieniędzy i wiesz, no, nie chcę marnować czasu na zbieranie głupiego golda.
Tak, a tu wziąłeś.
<laughs> No słuchaj, no tam wziąłem, bo było akurat podwyżką, no to co ja musiałem. Które akurat są te skoczki, które bardzo mnie denerwują, nie lubię z nimi walczyć, szczególnie nekromantą, gdzie muszę nie dość, że wyprzedzić atak, żeby wiedzieć, w którym kierunku zaatakować, to jeszcze one cały czas skaczą i omijają cały ten atak, no. Później chyba zacznę je po prostu pomijać, omijać.
To te golemiki.
Słucham?
To te.
No, ale pamiętaj, Klaudia, żeby mówić do mikrofonu.
Dobra.
Bo inaczej nie wiem, czy cię będzie dobrze słychać. No, a ja dzisiaj sobie pięknie rysuję w zeszycie i jest zajętym dzieciakiem. Myślę, że da nam przez 20 minut porozmawiać sobie na odcinku.
No zobaczymy. A tu idziesz z kimś się bić?
Tutaj szukam przejścia do Izuala, żeby zrobić pierwszego questa, który da mi 2 punkty umiejętności. Moja dziewczyna za bardzo się nie zna na Diablo, więc podejrzewam, że będzie zadawać dużo pytań. Może komuś się to przyda, prawda? <laughs>
A to daleka droga jest do tego?
No muszę tutaj masz mapę, prawda? I muszę chodzić po obrzeżach mapy, żeby znaleźć przejście, ale ja pamiętam, że niechcący tam na początku ominąłem przejście i teraz będę błądził przez całą mapę i dopiero pod koniec, jak już ją całą odkryję, zorientuję się, że w tamtym małym skrawku akurat było przejście.
No widzę. A, szukam.
No cóż, lepiej dla mnie, bo zdobyłem sobie troszeczkę doświadczenia, większy level zdobyłem.
Doświadczenie.
Zawsze będę miał troszeczkę mocniejsze umiejętności.
Nie wolno tam. No, mana ci schodzi.
No właśnie największy kłopot z tą postacią mam z maną. Mam za mało punktów many i po prostu co chwilę chleję te butelki z maną. Normalnie kupcy to nie wiem, czy nadążają z produkcją tych buteleczek. <laughs>
Ja widziałam, że w ekwipunku miałeś. Dużo.
Bo mnie się nie opłaca kupować tylko do paska, tylko muszę kupić sobie po ekwipunku, żeby chociaż sobie jedną mapę dobrze przejść. Nie wracając się co chwilę po manę.
A to tylko z tą postacią tak jest?
Ogólnie z każdą postacią, która używa magicznych umiejętności, ale jeśli zadbamy o ekwipunek, który da nam dużo many, no to wtedy nie będę musiał się martwić o manę. Ciekawe, czy Jasiu sobie zacznie tańczyć. <laughs> No, tutaj dodałem więzienie z kości, w końcu będę je posiadał. A jak wiadomo, więzienie z kości zwiększa procentowo umiejętności od włóczni z kości, no i dodatkowo włócznie z kości ma. A pozostałe punkty nie rozdaję z tego względu, żeby na bieżąco rozdawać i w więzienie z kości, i włócznie z kości, żeby co chwilę wzmacniać tą włócznię z kości procentowo obrażenia, żeby były jak największe, żeby jak najszybciej zabijać. Jestem z jednym odcinkiem do przodu, więc wiem, że przy Diablo będę się niesamowicie długo bawił, bo jednak więzienie z kości okazało się, że ma za mało życia i Diablo jednym machnięciem niszczy to więzienie i później przestałem to używać, tylko po prostu powoli, a dokładnie męczyłem się z Diablo, ale w końcu upadł. Nawet Diablo nie dał rady, ale trzeba było się trochę pobawić.
O.
Tutaj pewnie mi Jaś przerwał, więc musiałem się chwilę zastanowić.
O, pewnie tak właśnie.
<laughs> Wczoraj był bardzo marudny po imprezie.
<laughs> Stanąłeś.
Już był zmęczony i chciał tylko iść spać. Jak coś to idź tam do niego i za chwilę wrócisz. Już Jasiu potrzebuje uwagi, żeby patrzeć, jak pięknie rysuje. Jeśli to można nawet nazwać rysowaniem, ale dla niego to jest Picasso.
No właśnie. No
Już niedługo przejdę na następną lokację. Tutaj jednak chyba nie omijałem tych skoczków, wszystkie wybijałem. Ale tutaj martwiłem się pewnie o poziom umiejętności, o doświadczenie, bo mam bardzo niski poziom na lokacji, w której aktualnie jestem i mnie to trochę zmartwiło. Tutaj się zastanawiałem, gdzie jest to przejście i tak, kurde, patrzałem, nie mogłem znaleźć, ale pewnie za chwilę się zorientuję.
To weź więcej bij się, żeby mieć większy poziom.
O, już No widziałeś, no wszystkie potwory po drodze zabijałem, pokonywałem, tak?
No. Musisz pokonać więcej.
Staram się, ale ich więcej nie ma, no wszystkich zabijam. <laughs> Wszystkich po drodze.
O, masz, o.
A specjalnie nie będę, jak wykonałem cel lokacji, to specjalnie nie będę, wiesz, chodził po lokacji, żeby ją czyścić, bo to jest dla mnie troszeczkę strata czasu.
No fajnie. O.
Tutaj byłem trochę zdenerwowany z tego względu, że te duszki wysysają dodatkowo manę, a mana nie dość, że mi bardzo szybko schodzi, bo dużo <laughs> potek wypijam, to mi jeszcze dały potworki na wypijanie many.
O, no.
O, tutaj mamy Izuala, którego nie pokonam za pierwszym razem. Będę musiał się wrócić niestety po potki many, bo mi braknie.
O, ciężko idzie.
No tutaj na górze ma życie białe.
No. Ja się patrzy na nie.
Izual to jest chyba jeden z bossów, który ma największą ilość życia. Jego się zawsze najdłużej bije. Tutaj jakby pomocnik miał druzgocące uderzenie, to by było po prostu niebo a ziemia, by Izual w ciągu kilku sekund padł. A niestety tak nie działa. O, Jaś się zdenerwował. Nie popsułeś zabawki?
Nie będziesz kolorował mi zabawek. Tu masz zeszyt. I tu masz kolorowy.
No, wróciłem już po butelki many. Teraz już raczej Izuala pokonam.
Potrzebuję many.
Nie trzaskaj.
Nie powiem, że tak zobaczyłem.
Będę musiał to wszystko wycinać później.
Za mało many.
<laughs> No, z nagrywaniem odcinków zawsze mam w taki sposób, że nagrywam głos, odcinek, a później bawię się w Audacity w wycinanie dźwięków, które Jaś wydawał zbyt głośnych.
Słaby. Roztrwonił swą piekielną moc.
Nie powiem wam, jak na przykład to, bo na pewno to już wytnę. No i dźwięków zbyt głośnych. I pierwsze co robię po zakończeniu odcinka, to bawię się 10-15 minut, żeby ustawić cały głos, chociaż i tak się wszystkiego nie da, bo czasami ja, przykładowo tak jak wczoraj, to już po prostu było przekomiczne, no, próbowałem uratować ten dźwięk, ale po prostu nie dałoby się tego w normalny sposób oglądać.
No, zmęczony był po imprezie.
No, na 18 poszliśmy, spokojnie, dziecku nie daliśmy alkoholu, ale zachował się, jakby był pijany, dobrze się rozbawił, w kręgle pograł, prawda? Pozbijałeś kręgle, Jasiu? Zbiłeś kręgle, czy nie?
Tak.
Jasiu oczywiście pistolet wycelowuje w siebie. <laughs> Ciągnie za spust. Na szczęście pistolet <laughs> pusty jest. W razie czego to jest pistolet zabawkowy na wodę, więc się nie martwcie, że pistolet daje dziecku <laughs> półtora rocznemu. O, już się wziął za rysowanie, jest fajnie. No i tutaj nie przechodziłem na następną lokację, bo tak jak mówiłem, wtedy bardzo martwiłem się o poziom umiejętności mojego nekromanty. I stwierdziłem, że troszeczkę jeszcze po farmie, bo bardzo szybko znalazłem to przejście i chciałem jeszcze troszeczkę wbić tego poziomu.
O, klucz wypadł.
No, klucze w sklepie są praktycznie za pół darmo, więc nawet nie marnuję czasu, żeby ich zebrać.
Nie płacę.
Za mało many.
Prosta sprawa, nie mam czasu w grze zbierać pieniądze, no to tym bardziej nie mam czasu zbierać, <laughs> że tak powiem, złomu.
Klucz.
<laughs> Miejsca zajmującego w plecaku. Tutaj pewnie zaraz zrezygnuję z dalszej eksploracji równiny rozpaczy. O, długa laszka. Ciekawe, czy ją wziąłem, czy nie. Chyba nie, nie wziąłem.
No, nie wziąłeś.
Bo tak to bym pamiętał, że mam w plecaku. A muszę pamiętać o tym, żeby zbierać właśnie beznadziejne...
A nie wziąłeś.
Tak, ale mogłem ją wziąć, wiesz dlaczego? Bo mógłbym wtedy stworzyć dziki berdysz, który założyłby sobie mój pomocnik i by miał troszeczkę większą obrażenia. Być może jeszcze jakieś odporności, czy jakieś dodatkowe umiejętności.
No to mogłeś wziąć.
O, tutaj chyba się zacząłem nad tym zastanawiać, albo znowu Jasiu mi przerwał. Ale niestety no, stwierdziłem, że nie ma co się szczypać. Nie ma tak komentować swoją własną grę, nie? Nie dość, że straciłem czas na granie. Ile tutaj jest? 20 minut odcinka, no to teraz jeszcze dodatkowe 20 minut muszę na komentowanie.
No dobra.
Ale mam nadzieję, Klaudia, że w następnym odcinku, tak, bo w następnym odcinku też będzie przy pokonywaniu Diablo moja dziewczyna komentować. Bo tam to już totalnie, nawet już stwierdziłem w połowie, że nie będę nagrywał dalej dźwięku z mikrofonu, po prostu go wyłączyłem i tyle. Tam chciałem pokonać Diablo, już na niego wyszedłem, to ja się jakoś tak dziwnie rozryczał, że musiałem po prostu na szybko wrócić, zamiast zastopować, to wróciłem do miasta i z powrotem później jak go ogarnąłem, no dopiero poszedłem pokonać Diablo. No niestety. Będzie takie dziwne cięcie, bo wyłączyłem wtedy nagrywanie, bo myślałem, że będę musiał i tak to robić na dwa razy.
Ale niestety, znaczy niestety, no niestety, pokonałem Diablo. Jaś tam się trochę popłakał. Klaudia go ogarnęła, przytuliła, prawda?
Prawda.
No i wtedy mogłem na spokojnie skupić się na Diablo.
Bo poszedł spać. <laughs> Tak, no na rękach.
On wtedy poszedł spać? Pamiętaj, żeby mówić, kochanie, do mikrofonu. Ja cię później spróbuję jakoś wzmocnić, podgłosić, zobaczymy, jak cię w ogóle będzie słychać.
Myślisz, że za cicho mówię?
Nie wiem, czy za cicho mówisz, czy nie. Po prostu nie mówisz do mikrofonu.
No czemu nie? <laughs>
I nie mów tak, jakby, nie wiem, szara myszka z ciebie była. No dobrze wiem, że ty masz dobry głos. Jak się wkurzysz, to jedziesz równo. No.
No raczej.
A teraz co? Bo publicznie to już nie ma siły mówić, tak? Pizzę ci, kochanie, zrobiłem, a ty co?
A może nie to, że nie ten, ale nie wiem, co mam mówić.
No po prostu, no patrzysz na grę, nie wiesz, na co patrzysz, no to zadajesz pytanie, ja ci odpowiem.
<laughs> Bo nie gram w to.
No po to cię właśnie wziąłem, bo sam też za bardzo nie wiem, co miałbym teraz mówić przy oglądaniu 20-minutowego odcinka, gdzie nie ma już tych emocji podczas grania. A zresztą na tym odcinku to i tak byłem tak mało rozgadany, że już sobie wymyśliłem tytuł filmiku milczący odcinek. No ale <laughs> jak stwierdziłem, że po co ma być milczący odcinek i cały czas krzyki Jasia i co chwilę wycinanie dźwięku, skoro po prostu mogę to nagrać osobno i być spokojnym. Tutaj nie pomyślałem, zamiast wejść tam do nich od razu, to się bawiłem, szczypałem z nimi.
No tamtędy było wejście.
Nie, kochanie, tutaj jakbyś poszła w dół i w prawą stronę jest takie, widzisz, tutaj na minimapie, takie żółte, no, no.
A tu. A tu, no.
Mogłem od razu wejść ich pokonać, o, trach, trach, trach i tak by to się skończyło, a nie, ja specjalnie musiałem, kurde, przez tą ścianę się z nimi bawiłem.
No nie myślałeś.
Ja powiem wam, że bardzo ciężko się gra w momencie, kiedy dziecko cały czas płacze wam nad uchem. Powiem wam szczerze, to jest tragedia. W żaden sposób człowiek się nie może skupić. Pewnie temu gram jak tępy osiłek, nawet się za bardzo nie patrzy, co tutaj się dzieje. No. Tutaj trach, trach, mnie atakują, wszystko. A ja to nie wiem, zlewam ciepłym moczem i idę dalej. No, <laughs>
A i życia i tak się nie ubywa zbytnio. No, dajesz radę.
no bo jeszcze, bo mam duże obrażenia z umiejętności i szybko umierają, ale jakby było troszeczkę trudniej, to bym miał większy kłopot. Bo mam bardzo mało odporności, mało życia.
Coś.
Teraz będzie chwilę milczenia. Mój Jaś, synek, znowu się skupia na rysowaniu i trzeba patrzeć, co on rysuje, bo inaczej jak się nie będziemy patrzeć, to zaraz będzie awantura, jak to my nie zwracamy uwagi na syna, na dziecko? Czemu się tata nie patrzysz i mama jak pięknie rysuje, nie?
No właśnie.
<laughs>
Lubi się popisywać.
Nie on. Nie to, żeby popisywać, on musi być w centrum uwagi.
No, jak dziecko.
No przecież ja go... O, tutaj jest z umiejętnością teleportu laska. Pewnie będzie dużo warta, miałem to sprawdzić, ale i tak pewnie nie zapamiętałem. Nawet pewnie nie sprawdziłem, tylko na szybko sprzedałem. O Boże, Jasiu. Akurat trzasnąłeś w momencie mówienia i to się już nie będzie dało wyciąć. Będę musiał to jedynie jakoś ściszać, później podgłaśniać, znowu ściszać. O, Jasiu, ty to uwielbiasz mi dodawać roboty. O, i takie miejsca mnie bardzo denerwują na mapach, gdzie jest otwarta przestrzeń na mapie i specjalnie jakieś wielkie klatki, gdzie trzeba chodzić i szukać przejścia do tego. Nigdy tego nie lubiłem. To miasto potępionych to pamiętam, że zawsze jak grałem na singlu, to jak najszybciej tylko znaleźć przejście i uciekałem z niego. Nigdy tutaj jakoś za bardzo nie chciałem siedzieć.
O, duża ta mapa jest.
Bo to jest otwarta lokacja. Poza tym to jest czwarty akt, w którym masz chyba tylko 4 mapy. Tak? 4, 4. Pierwsza przed Izualem, z Izualem, tutaj miasto potępionych. Później jest rzeka i sanktuarium. A jeszcze przejście między rzeką Płomieni chyba, a sanktuarium to też jest jako mapa, czyli jest takich 6 map, ale można szczerze powiedzieć, że są takie 4 mapy, na których, bo tamte 3 przed Diablo po mieście potępionych, to one są tak małe, że można powiedzieć, że to jest jedna wielka po prostu mapa. O, tutaj prawie umarłem. Zagapiony byłem.
No ale cóż, na normie nie umieramy. Nie pozwalamy sobie na takie wstydy, <laughs> że tak to określę. Na normie nie można umrzeć.
O, jaki hełm sobie znalazłeś.
Ale to wszystko dla barbarzyńcy, to tam wiesz.
To sprzedaj.
No a myślę, że co ja teraz będę szedł robić?
No.
Patrz, widzisz? O, jeden teleportu to jest prawie 10 tysięcy golda. No, nie opłacało się. O, tutaj za chyba 20 tysięcy, bo nie spojrzałem dokładnie.
O.
Tutaj za bardzo nie wiedziałem, co robić z tymi klejnotami, które zbierać, które nie, ale chyba zostawiam sobie topazy, szafiry. Szafiry zostawiam specjalnie dla najemnika, jakbym znalazł ciekawą broń ze slotem, żeby dodać mu obrażenia od zimna, które będą po prostu spowalniać potwory. I to jest jedyny powód, dla których trzymam szafir. Topazy to wiadomo, żeby mieć MF-a większego. A ametysty zbieram po to, żeby później rolować sobie amulety. Bo jak masz taką specjalną kostkę, tutaj chyba już jest koniec odcinka, no jeszcze 40 sekund. Masz taką specjalną, tylko nie pamiętam, czy to jest chyba, to jest Real, klejnot, amulet, perfekcyjny ametyst.
No.
Jak to przerolujesz, to masz taki pomarańczowy przedmiot. I pomarańczowe przedmioty są tylko i wyłącznie z tego, z kostki, z formuły.
Aha.
Ich nie można znaleźć, nie można kupić, je można tylko stworzyć.
No to rozumiem.
No a ten amulet będzie mi zwiększał procentowo do szybkości rzucania czarów, FCR tak zwany, jeśli dobrze kojarzę.
No.
No i tutaj znaleźliśmy miejsce, kończy się filmik, także dziękuję Wam za oglądanie, żegnam się ja,
To ci się przyda. I Klaudia.
życzymy Wam miłego dnia.
Miłego dnia.